Jestem bardzo dumna z tego programu, ponieważ po pierwsze jest to pierwszy w Polsce autorski program. Nie jest to kupiony format, jest to autorski program w Polsce o parach, nie o singlach. Są to pary, które są ze sobą w życiu prywatnym, z różnym stażem, od trzech miesięcy do trzech lat. Są, jest jedna para, która jest zaręczona, jest jedna para, która chce się przekonać, czy na pewno do siebie pasują. I wszystkie te właśnie osoby, te pary mają jedno, jedną cechę wspólną, chcą walczyć o te związki, chcą sprawdzić, czy się dobrze dobrali i szybko poddajemy ich próbom, które prędzej czy później spotkałyby ich na drodze ich związków. To są takie rzeczy, które naprawdę dzieją się w życiu, w każdym związku, niewymyślone i mamy świetnych ekspertów, więc tutaj nikomu krzywda się też nie dzieje. W każdym odcinku macie profesjonalistów, którzy przeprowadzają naszych uczestników przez takie momenty i zrozumiałam, że naprawdę jest to świetny program, gdy ja jako osoba, ich dobry duch, będąca z boku, stanęłam i zastanawiałam się, kurczę, czy ja tych błędów nie popełniam. Masz chwilkę refleksji, więc nie musisz być w związku, żeby oglądać ten program i coś z niego wyciągnąć, na pewno każdy coś znajdzie.
No siema, tu Wiki. E, Jeżeli spodobał wam się wywiad, em, to subskrybujcie przeambitni kropka p l.